Cześć wszystkim. Środa, 26 maja. Przyjechałem tutaj, na szczęście udało mi się wziąć 3 dni urlopu. Środa, czwartek, piątek. Więc włącznie z weekendem spędzę tutaj kilka dni. Tu została kałuża, jak widzicie, natomiast tym się już zupełnie nie przejmuję w dniu dzisiejszym, dlatego że przyjechałem specjalnie dziś, dlatego że jutro przyjeżdża do mnie drewno konstrukcyjne. Na całość konstrukcji, włącznie bodajże z dachem. Tak wynikało z moich wyliczanek. Zrobiłem sobie tutaj już troszeczkę popracowałem w międzyczasie. Zrobiłem sobie, po to tu przyjechałem w zasadzie dzisiaj dzień wcześniej. Zrobiłem już sobie tutaj miejsce, pole manewru dla człowieka, który przyjedzie do nas z koparką ładowarką, dlatego że drewno w tej chwili tak naprawdę zakrawa o cud zamówić sobie transport z HDS-em. Za chwilę w ogóle opowiem historię o drewnie, bo to była droga przez mękę, natomiast jest na razie na tyle. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, co dzisiaj tutaj działam, to mówię, zrobiłem sobie porządek, tutaj odrzuciłem stół, zaraz wam powiem dlaczego. Poodsuwałem wszystkie klamoty, jakie byłem w stanie. Stworzyłem sobie dosyć, dosyć spory taki plac manewrowy. Jeszcze samochód jutro zostanie wystawiony pod bramę do sąsiada, ponieważ przyjedzie pół godziny dosłownie przed transportem drewna, przynajmniej tak jest zgrana godzina teoretycznie. Przyjedzie pan z koparką ładowarką z możliwością rozłożenia wideł takich. Przestawi te dwie palety, które tutaj widać, tą z cementem i tą z bloczkami, przestawi je tutaj mi gdzieś w kąt pod to drzewo, pod akację, zresztą wsadzoną z okazji urodzin mojej córki średniej. Powstanie tutaj dosyć spore, spore miejsce jakby i mam nadzieję, że tam za płotem jak stanie samochód z drewnem spakietowanym, to będzie mógł sobie go wyładować, cofnąć i tu w miejsce, gdzie jest samochód, złożyć te pakiety. Natomiast dodatkowo, ponieważ no, byłaby to robota na chwilę i zupełnie nieopłacalna dla operatora, jak i właściciela firmy, którzy się tym zajmują, na jutro jestem również umówiony, że ta koparka u mnie troszkę popracuje, więc tak jak widać tutaj ten pręt i tam w oddali, zaraz do niego podejdę, jest drugi pręt wbity. Tutaj koło tej składu drewna tego do odzysku. A o, tutaj jest drugi pręt, pewnie już go widzicie w tej chwili. Jest to szerokość, na którą Jutro, jak się uda, oczywiście wszystko pójdzie zgodnie z planem, zostanie zebrany humus. To jest 3,5 metra od krawędzi ściany domu. Planuję, ponieważ tu ma być taras. Taras będzie podwieszony, znaczy będzie oparty w tej linii na słupkach betonowych. Tutaj będzie sobie po prostu wisiał, natomiast nie chcę mieć pod spodem ziemi biologicznie czynnej. Chcę mieć tu humus wybrany, czyli te 15-20 cm zostanie tej ziemi zebrane i zostanie wrzucone tu obok tej hałdy z piaskiem, tu gdzie taka zielona górka jest w tej chwili. Piasek stąd zostanie wrzucony tu do środka, przy samym brzegu, że tak powiem, zostanie schałdowany w jedno miejsce i powstanie nam tutaj spore też miejsce w tym momencie, żeby mogły przyjechać ciężarówki z ziemią zasypową, wysypać je dokładnie tutaj i obsypiemy budynek tutaj od tej strony, obsypiemy budynek już ziemią zasypową oraz wrzucimy w to moje bajoro, które zresztą zaraz będę wypompowywał, w to moje bajoro, no myślę, że tutaj przynajmniej półtorej ciężarówki ziemi wejdzie. Wsypiemy, żeby poczynić tego typu zasyp do wysokości powiedzmy ławy fundamentowej, a może nawet odrobinkę wyżej. Później przywiozę sobie płytę, taką zagęszczarkę płytową, zagęszczę to. Będzie można rozkładać membranę z tej ziemi, z tego piasku, który tu będzie, oraz z cementu będzie można robić sobie powoli na tej membranie tą powiedzmy szlichtę. Także otworzy się bardzo szeroki front robót. Drewno docelowo zostanie złożone no tu gdzieś tak, żeby jeszcze jakoś wcisnąć samochód ewentualnie kiedyś, ale gdzieś tak tutaj w tej szerokości działki spróbuję wcisnąć tu gdzieś drewno. Chciałbym te pakiety, żeby były położone jeden obok drugiego, a nie jeden na drugim, dlatego że tam będą trzy wymiary desek i przede wszystkim dwa z nich będą mi od razu na początku potrzebne, dlatego że podwalina to będzie 145 szerokość, a podłoga będzie robiona z 195, więc te dwa pakiety jakby będą mi potrzebne w pierwszym rzędzie, ponieważ 95 na 45 to będzie niewielki pakiecik i to są deseczki powiedzmy na ścianki działowe wewnątrz, więc on w zasadzie będzie użytkowany bardzo, bardzo późno, o ile w ogóle w tym roku jeszcze. Natomiast te dwa pakiety wymiaru 195 i 145 na 45 będą mi potrzebne w pierwszym rzędzie. To będzie pakiet długości 6 metrów, więc no dosyć, dosyć długi.
Dlatego, że poza drewnem typu BSH, czyli klejonym jakimś tam drewnem specjalnie przedłużanym, nie ma dłuższych. Już zdążyłem też ucywilizować tutaj odrobinę dojazd do mojej posesji, dlatego że ciężarówki tu zawsze miały problem z wjechaniem. Tutaj mam taką choinkę, która została no, przeze mnie teraz jakby dodatkowo oszpecona, natomiast ponieważ jest pod linią energetyczną, panowie z energetyki zrobili jej potężną krzywdę. Nie tyle obciąłem, co popodwiązywałem, poprzyginałem je w dół. No, starałem się też nikomu nie robić szkód. No, niektórzy po prostu uwielbiają takie rozłożyste krzaczory. Dobra, słuchajcie, chrzanię wam o patykach. Historia z drewnem. Historia z drewnem wygląda tak, że nosiliśmy się z zamiarem jakby kupienia tego drewna już półtora miesiąca temu. Natomiast obawialiśmy się, jednak jest to, no wtedy było nam to drewno, zostało nam to wyliczone na 30 tysięcy bodajże złotych, z transportem, z zrzuceniem tutaj, z HDS-em i tak dalej, włącznie z tym, że mówiliśmy, że to jest trudny dojazd, jakby pan powiedział, że przyjedzie tak zwaną solówką, czyli krótkim, krótkim samochodem, w związku z tym, że bo tak mu będzie łatwiej, włącznie z tym, że rozmowa była o tym, że jeżeli będzie trzeba, to i przyjedzie i dwa razy, jeżeli na ten mały samochodzik mu się to nie zmieści. Więc no powiedzmy około 30-32 tysięcy miało to wynieść z tym skomplikowanym transportem, z HDS-em, jakby dla mnie jakby super sprawa, płacę 32 tysiące powiedzmy, przyjeżdżam, pokazuję, gdzie ma położyć, on HDS-em zrzuca i super pełny komfort, mam wszystko. Natomiast zaczęliśmy się zastanawiać, bo to są jednak działki, to jest 30 tysięcy, jest tu też wilgoć pewna, więc no w lipcu mam dopiero długi urlop, więc podjęliśmy rozmowę z tym panem, czy nie można by było tego zamówienia przesunąć o miesiąc, półtorej, no dlatego, żeby to drewno też krócej leżało, co mniej je będzie narażać na zawilgocenie, na kradzież przede wszystkim, bo tego żeśmy się obawiali, przecież nikt nam nie ubezpieczy tego materiału. Nie ma chyba w Polsce ubezpieczalni, która chciałaby ubezpieczyć materiał budowlany składowany na placu budowy.
Więc pan oczywiście wtedy jeszcze w bardzo wczesną wiosną w tym roku poinformował nas, że tak, oczywiście drewna jest wszędzie pełno, ceny są stabilne i żebyśmy nawet nie zawracali gitary, tylko po prostu 2 tygodnie przed terminem, który nas interesuje, zadzwonili do niego i on nam to drewno po prostu przywiezie. Niestety to, co się wydarzyło na rynku drewna w tym roku, no to jest jakaś trochę parodia wręcz, ale takie odrobinę ceny spekulacyjne. Natomiast jest to efekt tego, że po prostu ludzie na gwałturety uciekają z pieniążkami, ponieważ widzimy, co się dzieje. Nikt nie chce trzymać pieniędzy, wszyscy wolą kupić działkę i postawić na niej domek, niż trzymać pieniążki w bankach. W związku z powyższym ceny poszybowały. Jak zadzwoniłem do niego bodajże 2 tygodnie czy 3 tygodnie temu, do tego człowieka, poinformował mnie, że koszt takiego transportu i to już na zasadzie transport wiązany, czyli przy jakiejś wielkogabarytowym transporcie, być może przy okazji załaduje moje materiały, że na pewno już tu nie wjedzie, że będę musiał to sobie gdzieś tam z asfaltu albo jeszcze dalej z okolicznej miejscowości przywozić na własny koszt. Oczywiście nie było już mowy o HDS-ach, żadnych takich ułatwieniach i wycenił mi te moje 17 metrów sześciennych drewna na 49 tysięcy. No to jest tylko w ciągu miesiąca, powiedzmy, tylko 17 tysięcy złotych cena została wyższa. Och, nie wiem, czy zobaczycie, na akacji usiadł właśnie piękny dzięcioł, coś tam próbuje leczyć to drewno. Drzewo, przepraszam, to wciąż jest drzewo, nie drewno. Poszukuję. Dobrze. Więc wracając do historii drewna, zaczęliśmy gorączkowo poszukiwać. Większość w tej chwili hurtowników odpowiadała nam z okolicy, że nie ma mowy nawet o tym, żeby dostarczyć w tym terminie, który nas interesuje, lub mówili: poczekaj 2-3 tygodnie, to może coś będziemy mieli. Historia no taka dosyć przykra, bo przez naszą taką, powiedzmy, zapobiegliwość w celach nieskładowania drewna tak wrażliwego materiału zbyt wcześnie na budowie, zostaliśmy, że tak powiem, postawieni przed takim faktem, że kilkanaście tysięcy złotych ten materiał stał się droższy w ciągu dosłownie 4 tygodni. Udało mi się jakimś sumptem wyżebrać, wybłagać wycenę, która opiewa na 40 500 złotych. Z przywiezieniem już tutaj na miejsce. Bardzo fajna firma, polecam, firma Kubik. Świetny kontakt. Oczywiście człowiek ma urwanie głowy, mówi, że ma potężne problemy z dostawcami, przede wszystkim z producentami drewna. Natomiast dał mi wycenę, której jakby aktualność, bo to też jest istotne, jak się zwrócicie do kogoś o wycenę drewna w tej chwili, to otrzymacie ofertę i będzie na niej napisane, że ważne 3 dni. Znaczy, będziecie mieli 3 dni na to, żeby się zdecydować na tą ofertę cenową. Natomiast ten pan dał nam wycenę na bodajże 1,5 tygodnia.
aktualną. No i rzutem na taśmę, po przeszukaniu całego, że tak powiem, dostępnego zasobu w sieci i poprzez wszystkich znajomych, okazało się, że jest to dla nas w tej chwili najbardziej atrakcyjna oferta. Przy okazji nie jest to firma Krzak, nie jest to żaden pośrednik, pośrednik pośrednika albo jeszcze jakiś tam inny pan, który właśnie stwierdził, że to jest dobra koniunktura, żeby kupować i sprzedawać to drewno. Jest to firma, która zajmuje się od wielu lat tym. No więc rzutem na taśmę udało nam się, no i jestem tylko kilka tysięcy, nie kilkanaście, a kilka tysięcy w plecy, czyli jakieś 8 z kawałkiem. A mimo wszystko, pomimo lekkiego niesmaku, radość moja jest po prostu olbrzymia, dlatego że obawialiśmy się już, że w tym roku trzeba będzie najzwyczajniej w świecie wylać wieniec i dać sobie spokój. Nie liczymy oczywiście na to, że ceny drewna spadną, choć byłoby to pewnie cudowne dla ludzi, którzy będą w najbliższej przyszłości budować. Natomiast liczyliśmy najzwyczajniej w świecie na to, że jeżeli spauzujemy na rok, to nie będzie problemu z dostawą tego drewna, z kupnem i tak dalej. Ceny na pewno już nie spadną. Natomiast no słuchajcie, no strzał kilkanaście tysięcy przy domku letniskowym to jest strzał przepotężny jak dla mnie. Zniszczyło nam to budżet totalnie. Został zdemolowany po prostu, totalnie został zdemolowany nasz budżet, nasze plany jakby finansowe. No i cóż, no nic nie poradzimy, tak? Nic nie poradzimy. Trzeba zacisnąć zęby, próbować działać. Dopóki jeszcze jakieś pieniążki są, to trzeba próbować działać. Mam nadzieję, że obędzie się bez jakiegoś wspierania się pożyczkami i innymi historiami, bo to już na pewno Wam mówiłem, że kredyty bankowe to historia, która po prostu staram się jej unikać jak mogę. Mogę sobie kupić odkurzacz na raty, ale nie będę brał kredytu na dom. Dlatego, że <laughs> całe życie będę mieszkał w nie swoim domu. Tego życia nie wiem, ile mi zostało. Jestem 40-parolatkiem, więc nie wiem, ile mi tego życia zostało. W związku z tym cały czas bym żył ze świadomością, że muszę spłacać coś, co tak naprawdę w świetle prawa nie do końca jest moje. Jest bez sensu zupełnie. To ja już wolę to robić skromniej, taniej, dłużej może, własnymi rękami, ale chciałbym mieć coś swojego, mieć z tego satysfakcję, a nie potem, no nie wiem, no taką mam mentalność, nikomu się nie wchrzaniam w jego pomysły na życie. Ja tylko przedstawiam swoje podejście do tego tematu. Dobra, kończę, słuchajcie, bo chcę jeszcze trochę tutaj poogarniać, żeby na jutro było temu człowiekowi jak najwygodniej. Jutro na pewno nagram z wielką radością, być może już wyładunek, może jakieś te prace ziemne, coś będę nagrywał, zobaczymy, czy panowie się zgodzą oczywiście na to, żeby ich nagrywać, na pewno spytam. Natomiast no tak sobie nagrałem, bo chciałem się podzielić tą wielką radością, że jest wiosna i będę miał drewno. Będę miał drewno, będę miał kłopot z głowy, będę miał otwarty front robót. Mogę myśleć dalej o budowaniu spokojnie już teraz. Dzięki, trzymajcie się, cześć, na razie.